Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ratel.
Mi tu podobie.
W dzisiejszym odcinku generalnie robimy zadanka poboczne. Zaraz pogadamy ze wszystkimi, się podowiadujemy, o co chodzi. Będziemy robić na początku w Novigradzie, gdy zrobimy wszystkie w Novigradzie, przerzucimy się na Skellige, bo w Velen nie ma już żadnych chyba. I jeszcze taka jedna rzecz, że będziemy chodzić na razie w takiej zbroi. Czyli bez zbroi, innymi słowy. Bo tamta już poszła do wywalenia i troszeczkę śmiesznie, więc miejmy nadzieję, że nie będą jakieś naprawdę wymagające walki. I kolejna sprawa, że mam nadzieję, że w końcu dostanę ten procent z wygranych, bo tutaj przyszedłem, żeby to odebrać, a ciągle, ciągle nic. No ale dobra, no to robię małe cięcie i widzimy się już w Novigradzie, bo będzie ścinać. Z tego co widziałem, to dalej ścina, nie jestem w stanie tego ogarnąć, także brby. Okej, moi drodzy, jesteśmy po cięciu, jesteśmy jednak na Skellige. Czemu tak? No kurczę... W Novigradzie okazuje się, że nic nie ma. Wydawało mi się, że coś jest. Może straciliśmy możliwość, a może po prostu mi się wydawało. Ale dobra.
Słuchaj, Wiedźminie, mamy tu problem z mój Diebel, z utopcami. Problem, który twoim srebrnym mieczem można by pewnie rozwiązać.
Niech zgadnę. Rwą sieci, wyjadają ryby, a czasem atakują samotnych żeglarzy i tych, co nocą wracają nad brzeżem z tawerny.
Żeby tylko. Diabelstwa z naszej zatoki są gorsze niż na kontynencie. Polują tak po zmierzchu, jak i w dzień. Atakują zarówno rybaków, co do obrony mają najwyżej wiosło, jak i wojów. Wyrzuca ich potem morze. Zbroje w strzępach, flaki wyjedzone.
Dziwne. Są jacyś świadkowie?
Ruryk, mój uczeń, był na łodzi, na którą mój Diebel napadły. Jest też Tove, której zabiły męża. Mieszka tu, niedaleko, wyżej. Wybacz, ale nikogo więcej nie kojarzę. Ci, co mają do czynienia z tymi potworami, rzadko kiedy wracają żywi na ląd.
Porozmawiajmy wpierw o nagrodzie. Coś za skromne jak na mój gust.
Tyle? Za parę diabłów morskich? Mowy nie ma. Drogo, ale może warto. Niech będzie, zapłacę ile mówisz.
Dobra, przyjmuję.
Przyjmuję to zlecenie. Z utopcami miałem już do czynienia nie raz. Wkrótce będzie po wszystkim, masz moje słowo.
Okej. V. V.
Tutaj jest ziomek. Uczeń.
Ruryk, tak? Słyszałem, że byłeś na łodzi, którą napadły utopce.
Tak, byłem. Z Ulfem, moim kuzynem. Zbieraliśmy z dna pułapki na kraby koło klifów Kierak. Ulf pociągnął za sznur. Ciężko mu szło. Myślałem, że klatka pełna, że dobry połów. I wtedy coś szarpnęło linę z dołu. Chwila i Ulf był pod wodą. Wołałem go. Raz, drugi, trzeci. Nagle woda zrobiła się czerwona od krwi i czuć było straszny smród. Jakby zgnilizna, tylko gorzej. Wtedy mój rediebl wywróciły łódź. Sam nie wiem, jak dopłynąłem do brzegu. Chyba Freja nade mną czuwała.
Albo potwory już się najadły. Dzięki za opowieść.
Plany? Dziwny kraj. Dno prawie płaskie.
Okej.
Zanurzenie tylko na dół.
To pogadajmy jeszcze.
Ty jesteś Tove? Powiedziano mi, że twojego męża zabiły utopce.
Wtedy dobrze ci powiedziano. Pierw morze zabrało mi syna, teraz męża. Zostałam sama. Chwilę nasz syn nie wrócił z połowu. Mąż co wieczór chodził na klify Kierak wypatrywać jego łodzi. Mówiłam, życia mu to nie zwróci, a sam możesz zginąć. Słyszałeś, że tam utopce żyją? Ale nie mógł siedzieć. Brał swój stary płaszcz i szedł. Jak któregoś razu nie wrócił na noc, zawołałam brata, wzięliśmy pochodnie i poszliśmy go szukać. Mój rediebl. Morskie diabły tak go poraniły, że tylko po tym płaszczu go poznałam.
Wiem, że to marna pociecha, ale obiecuję, że problem utopców wkrótce się skończy. Bywaj.
Okej. To idziemy za pomocą wiedźmińskich zmysłów przeszukać tam wszystko. Okej, jesteśmy na miejscu. Ja tu generalnie, moi drodzy, nawet już byłem, wiecie? <laughs> Bo tutaj była skrzyneczka i sobie przeszukałem to poza nagrywkami. Zabiłem tu wszystkie utopce.
Ten smród. To na pewno utopce. Ich leże musi być gdzieś blisko.
Ja tu zniszczyłem ich leże, to za... nie wiem. A nie, dalej było ich leże i ja dalej te leże zniszczyłem. O, tam jeszcze pływają skurczysyny. A pod wodą jest. Nieważne. Nie wiem, nurkować tu? Nie, może weźmy orkę najpierw. Jak chcemy tu nurkować, to weźmy orkę.
Szkoda, że nie mamy wyśmienitej orki, ale trudno. Trzeba zaryzykować. F5. O, proszę. Co tu jest? Ich ślady chyba, tak? Skoro coś takiego miałem robić, to dobrze, że wziąłem dużo kasy za to. A za takie coś to nawet więcej powinienem, kurde. Wyłaź.
Znów ten smród. Szlam i padlina. Ludzkie kości. Szpik wyssany, mimo że nie są złamane. Do tego trzeba długiego, cienkiego języka.
Dobra. Na pleśń popsa. Mamy to? Tak, i powinno zadziałać, rozumiem. R. Nie działa. To niestety nie to samo.
Aha, kolejne utopce.
O Boże. Dobra, ale my musimy sobie nałożyć na trupojady, skoro to jest zlecenie na utopca. Kurna. Dobra, uderz mnie. Dzięki. Za dużo. Ale krwi. Ale dobrze, czerwone mutageny możemy w nich poznajdywać, więc to plus dla nas. Duży. Kurna, naprawdę. A tu co?
Kawałek zbroi zardzewiały do szczętu. Rozpada się w rękach.
Okej.
Leże potwora, ale chyba nie utopca. Sińce na szyi, zmiażdżona krtań. Został uduszony.
What?
Prawie nieruszone, schowane na później. Utopce tak nie robią.
Co jest?
Prawie nieruszone, schowane na później. Utopce tak nie robią.
Oj, nie to. Mają tutaj jakiegoś swojego władcę?
Sińce na szyi, zmiażdżona krtań.
A, wszystkich masz to samo.
Został uduszony.
A to co?
Kawałki łodzi, podarte żagle, liny. Wystrój marynistyczny, można rzec. Ten smród, ślady na ciałach. To musi być leże baby wodnej. One mają czuły węch. Nie wróci, póki tu jestem. Chociaż, skoro toleruję utopce, może wystarczy zrobić wyciąg z ich gruczołów, żeby zamaskować mój zapach.
Okej, przygotuj eliksir z feromonów. Ale skąd mam je wziąć? Czy będę miał to gdzieś zaznaczone? Alchemia, eliksiry, feromony utopca, cyk. Muszę to wypić, czy jak? No, <laughs> dobra, to tu. Dwójka, mam jeszcze, okej. Dobrze wiedzieć. F.
To powinno wystarczyć. Teraz trzeba gdzieś się schować i zaczekać. Może za tymi szalupami.
O, cyk. Ale że <laughs> babie wodnej znoszą tu żarcie? Kurna. Kłem. Igni. Jakby we mnie rzucała tak błotem. Byłoby miło. No ej. O ty. No nie, jakim cudem rzuciłeś Geralt w ogóle w inną stronę tym? Kurna. Jej ataki są niesamowite.
Dobra, dziękuję. A teraz co? A, trofeum. No dobra. I co? Możemy wyjść chyba, tak? Świetnie, mutageny. Okej, moi drodzy, to ja robię cięcie i widzimy się już przy szkutniku. Okej, jesteśmy. I co tam, Bjorg?
Robota wykonana, a oto dowód.
Na co mi głowa Co to jest u diabła?
Baba wodna. Stary cwany osobnik. To ona była prawdziwym zagrożeniem.
Wiele brzydactw znajdowałem w sieciach. Mureny, minogi, płaszczaki, ale czegoś takiego nie widziałem. Masz, twoja nagroda, należy się.
Należy się więcej. Baba wodna jest znacznie groźniejszym potworem niż utopce.
Nie przeczę temu, ale mój mieszek nie jest bez dna.
Może też nie. Kto wie, co jeszcze z niego wyjdzie. Może być, że jeszcze będziesz potrzebował moich usług, a ja nie nadstawiam karku dla tych, co skąpią na nagrodzie.
Więc wymuszasz haracze. Masz, weź wszystko, co mam i udław się.
No sorry, ziomek, ale
Młody, co go nam do pomocy przysłali.
No nie pozwolą się.
musiałem wziąć więcej, no. Kasa jest ważna aktualnie bardzo. Dobra, i tu mamy jeszcze jedną misję poboczną, także się nią zajmiemy.
Pomożesz człowiekowi
Cześć.
Wybacz, że zajmuję ci czas swoimi problemami, ale naprawdę nie mam wyboru.
O co chodzi?
Mój statek rozbił się podczas ostatniego sztormu. Straciłem wszystko.
Jak mógłbym ci pomóc?
Nie mam nawet za co wrócić do domu, a każdy dzień opóźnienia zbliża mnie do bankructwa.
No tak, mogłem się domyślić, że chodzi o pieniądze. Zatem potrzebujesz pożyczki, a raczej datku.
Oddam ci wszystko, co do ostatniego miedziaka. Przysięgam! Wystarczy, że zgłosisz się pod mój adres w Novigradzie.
Pomogę ci. Często bywam w Novigradzie, więc na pewno cię odwiedzę i zapytam, jak idą interesy.
Dziękuję. Znajdziesz mnie w dzielnicy portowej, nazywam się Johan Bonner.
W takim razie do zobaczenia.
Okej, fajnie. Jakoś tam coś ugraliśmy sobie. Jeszcze przydałoby się zrobić jakieś zadanie poboczne. Okej, jesteśmy już na miejscu. Mamy tutaj jakiś <laughs> O kurczę, ktoś jest zły.
Co się stało?
To się kurwa stało, że spadłem i roztrzaskałem sobie nogę.
Nie jęcz, Peter, bo aż wstyd słuchać. Weź się w garść. W najgorszym razie Henrik wystruga ci drewnianą nogę. Stary Ole ma taką i nie narzeka.
Stary Ole ma wszy, ślini się i śmierdzi i na to też nie narzeka. Pomożecie mi czy nie?
Jak to się stało, że spadłeś?
Chcieliśmy rozpalić ognisko tam na ramieniu posągu na chwałę swoją i przodków.
No to się chyba udało.
Udało, tylko ogień buchnął tak szybko, że Peter odskoczył i stracił równowagę.
I tak miał szczęście. Upadając z tej wysokości mógł skręcić kark. Co to za posąg?
Ołtarz ku czci Boga wojowników. Każdy, kto odważy się na niego wspiąć i zapalić ognisko, zyskuje przychylność bogów, sławę i...
I wyjątkową szansę na obcięcie nogi przy samej życi. Pomożecie mi w końcu, czy będziecie dalej rozprawiać o religii?
Jaskółcze ziele powinno pomóc. Noga ci się od tego nie zrośnie, ale przynajmniej będzie trochę mniej bolało.
Dzięki, masz naszą wdzięczność po grób.
W moim przypadku to już niedługo, więc nie ciesz się za bardzo.
Zamknij się i pokaż tę nogę. Dzięki jeszcze raz i niech cię bogowie prowadzą.
Aha, po prostu dostaliśmy expa.
Kurwa szmać, nawet jak mi niedźwiedź rozdarł ramię, to tak nie bolało.
Nie jęcz. Zioła zaczną działać, to cię wezmę do drużyny.
Okej. <laughs> Czyli taka byle jaka ta misja. Okej, pogadajmy z rybakami, bo ma jakiś problem.
O co chodzi?
Sprawę mamy do ciebie, ale nie ma co stać na deszczu. Chodźmy do mnie, tam pogadamy.
No więc w czym rzecz?
Widziałeś ten pagórek za wioską? Od wieków nigdy nic na nim nie było. Aż budzimy się pewnego dnia, a tam wieża stoi. No i od razu zaczęło prać piorunami, jakby sam Naglfar przypłynął. Do tej pory nie przestaje. Trzeba coś zrobić z tym sztormem, bo przy takich falach ani na połów, ani w bój wypłynąć.
Próbowaliście tam wejść?
Czy próbowaliśmy? Tego ranka, co się wieża pojawiła, od razu poszliśmy prawie całą wioską.
Żeby przywitać właściciela, jeśli w pokoju przybywa, albo go przepędzić, jeśli ma złe zamiary. Pukamy, stukamy, ale nikt nie odpowiada. No to żeśmy drzwi otworzyli i nagle wszystkim kolana zmiękły.
Czemu?
Bo tam za drzwiami się pokazało coś jakby tafla wody, tylko pionowa. W życiu czegoś takiego nie widziałem. Druid powiedział, że te drzwi są magiczne, a potem wziął 5 śmiałków i weszli, ale do tej pory nie wrócili.
No dobrze, sprawdzę tę wieżę.
Jak tam będziesz w środku, rozejrzyj się za ludźmi z naszej wioski. To było 6 dobrych chłopów, szkoda ich stracić.
Masz moje słowo.
Niech cię Hemdall prowadzi.
Okej,
Łomka nie wygląda, ale ostatnio twierdzę, że gigantowi rady nie da.
V. O kurna, to jest za wysoki poziom, to my tego nie zrobimy. Bo już z trollem napieprzać się na pięści, okej, ale to nie, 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 nie. Dobra, moi drodzy, to w takim razie będziemy kończyć odcinek. Jedyne co teraz, to jeszcze dokończymy sobie... Dokończymy sobie ten... Kurczę, nie mogę znaleźć. Chciałem zrobić tą misję, że dałem hajs typowi. Co w Novigradzie jest. Dobra, zaraz zobaczymy, czy on mi się w ogóle pokaże.
Ada, weź kaftan.
Okej, moi drodzy, przyszliśmy odebrać swoją nagrodę.
Leje i do samego Ragnaroku. I najlepsza broń na nic, gdy słabe ramię.
Gdzie mam iść? O, jesteście tutaj.
Witaj.
Jak tam moje udziały?
Widzę, że interes się kręci.
Żebyś wiedział, wszyscy chcą walczyć na przeklętej arenie.
W takim razie moja premia już zdążyła się odłożyć.
A jakże, proszę.
Interesy na Skellige to przyjemność.
Zajrzyj do nas jeszcze. Będą się tu dziać wielkie rzeczy. Wspomnisz moje słowa.
Życzę wam tego. Powodzenia.
Okej, miło.
Witajcie, witajcie!
Dobra, bo tak się zastanawiałem, czy mogę się gdzieś zgłosić tutaj, ale chyba nie.
Witaj.
Dobra, moi drodzy, także to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć, cześć!